Ależ hej, cześć widzowie, z tej strony Pączek, witam was w kolejnym materiale na moim kanale i dzisiaj, widzowie, nagrywamy Medal of Honor Warfighter i widzowie, dzisiaj mamy misję Oczami Zła, widzowie. <clears throat> Także tak, mam nadzieję, że wy zasubskrybujecie sobie kanał Pączek FN, Julianson też, Mati Seba. Bardzo dziękuję każdej osobie, która zasubskrybuje ten kanał i widzę, to jest Medal of Honor Warfighter. Także no, na razie tak. Czekajcie. O, dobra. Argyros, Argyros. To jest, widzę, dzisiaj misja Oczami Zła. Tylko co to jest za misja w ogóle? Dobra. Mamy to na razie. O, widzowie, zaczynamy sobie już tą misję. Tylko że tutaj. Co my musimy teraz zrobić? No wiadomo, wychodzenie. A, widzę, bo to jest coś takiego. A tu Z, żeby się przyczołgać. Dobra. Spacja, skok. I co tu muszę? Strzał zrobić. Co jest, jak słabo się trafia z tego. Przeładowanie. Teraz widzę, przyceluję. Albo bez celowania też mogę. No co jest? Strzelaj przy pomocy lunety. A, dobra. Czekajcie. Dobra. I teraz pyk. G, rzut granatem. Musimy rzucić tam granatem. Mamy to. I widzę, granat już wybuchł. No i musimy uzupełnić amunicję. Przejść, podejść do brata. To jest, widzę, nasz brat. Dobra, E, przytrzymaj, aby wziąć amunicję. No i co tu powinniśmy... No dobra, no to powinieneś nas przepuścić. Kucnij za osłoną, o dobra.
Dobra, mamy go. I widzę granat, myślę, że... Dobra, widzę, rzucimy granat. No ja nie mogę, jak? Widzowie, jak? D. D, aby wychylić się w prawo. Jak widzowie to we mnie strzela ciągle? Strzelaj do celów. Czekajcie. To my musimy iść. Strzelaj do celów szkoleniowych. No. To do nich. Pyk, pyk. No. Wreszcie. Dobra, widzowie, idziemy teraz za te drzwi. I tu o co chodzi? A, bo widzę, to jest na czas. Super. Dobra. Gdzie to jest, widzowie? Ja właśnie miałem zawsze z takim czymś troszkę problemu. Kurde. Walka wręcz widzę, ja mam z tą walką wręcz problem mega. Dobra. Kurde, ile się to przeładowuje, no. Nie wytrzymam, widzowie, z tym. Pyk. Dobra. Mamy go. Pyk. Forsuj. A, E forsuj, dobra. No ja nie mogę! Co to jest? To jest bez sensu, no. Dobra, E forsuj. No, co jest? Ja nie mogę. Ej, widzę, ja nie mogę sforsować drzwi. Zarąbiście. No wreszcie. No i widzowie, sforsowaliśmy drzwi. Pyk, pyk, pyk. Powtórz albo kontynuuj. Kontynuuj, a co tam? Będziemy się z tym niańczyć. Czekajcie. To widzę... Uuu, ale kubeczek. Ranger Mako. Dobra. Stam tydzień później. Ale to widzę, jest ta misja? No nie, widzę, to nie jest ta misja, to jest teraz zejście na ląd. To co widzę? Bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnych. Nara.